Rok tysiąc pięćdziesiąty ósmy. Na tron wstępuje książę Bolesław Szczodry, znany z wielu rzeczy, głównie z wypędzania z kraju za skazanie na śmierć biskupa świętego Stanisława. Na tym właśnie władcy skupia się nowa książka Elżbiety Cherezińskiej o tytule Śmiały, którą to dostałem do zrecenzowania. Oto więc parę słów ode mnie na jej temat. Jest to, co ważne, książka fabularna, więc nikt nie powinien uczyć się z niej historii, nie do tego ona służy i mimo że się stara, to mimo wszystko dużo jest tam elementów fantastycznych. Sama w sobie historia jest moim zdaniem dość ciekawa, niestety skupia się mocno na wątkach wierzeń Słowian, których osobiście nie lubię zbytnio. Kiedyś może rozwinę dlaczego, niemniej jeśli ktoś lubi te klimaty, to powinno mu się spodobać. Bardzo mocno naznaczone są postacie kobiece. Autorka zdecydowanie chce pokazać ich wpływ na wydarzenia i zrobione jest to dość dobrze, myślę. Nie czułem, żeby było to mocno na siłę. To, co jednak wyszło moim zdaniem najlepiej, to samo w sobie ożywienie postaci historycznych, zwłaszcza Bolesława. Rozdziały opowiadające o nim czytało mi się zdecydowanie najlepiej. Czy książkę polecam? Jeśli lubicie powieści historyczne, klimaty średniowiecza i słowiańskie bóstwa, to myślę, że tak. Czy ja osobiście wrócę kiedyś do drugiego tomu? No, jak mówiłem, nie są to ostatecznie moje klimaty.